Głównym bohaterem jest mężczyzna a, i e, jego sposób zachowania, to co jego pomysł na życie, który tam ma, wiąże się z e, tym, że wplątuje kobiety w swoje, w swoje życie. I są różne ich reakcje, różne typy kobiet e, przy, e, pojawiają się na jego drodze. I, e, no i to chyba jest taki cały przekrój e, jakichś tam archetypów e, kobiecych.
Ale czy ten twój bohater tak sobie zaplanował, że przestanie być tym kelnerem i zostanie psychoanalitykiem, żeby popoznawać różne typy kobiet?
Nie, nie, no to znaczy to, to jest wszystko w filmie, jak gdyby no to się wzięło e, e, przypadkowo, że akurat psychoanalitykiem e, został, taki zbieg różnych e, okoliczności, e, ale no tak się stało, że, że zostaje psychoanalitykiem po trzydniowym kursie. Ale, więc kompletny amator, laik, no ale pozuje na, na ucznia doktora Freuda, jak sam mówi. E, aczkolwiek to jest tak, że mimo, że te kobiety przychodzą, mimo, że on w ogóle nie wie, co ma robić, jak z nimi rozmawiać, to nagle okazuje się, że on im pomaga. Pomaga, bo po prostu kobieta musi się wygadać. I, i nieważne, co on jej tam odpowie i jak zadziała, no ale jak, często jest tak, oczywiście czasami tam bardziej zaawansowane techniki wprowadza, czasami mniej, ale...
No ale ta gadka powoduje, że one potem wskakują mu do łóżka, krótko mówiąc.
Oczywiście nie wszystkie, no ale to, tam też takie ekstremalne sytuacje mają miejsce, ale czasami wystarczy, żeby kobieta po prostu usiadła na kozetce. To tak jak u każdego psychoanalityka. Tak naprawdę jakby jak powiedzieć, na czym to polega, to chyba na słuchaniu, na słuchaniu, więc on wysłuchuje i to kobiety przeżywają katarzis.